Przed obejrzeniem odcinka chcę powiedzieć, że robiłem to w celach humorystycznych. Nie chciałem naruszać nikogo prywatności ani żadnych z tych rzeczy. I świetnie się bawiłem robiąc ten film, choć robiłem go długo, więc fajnie by było, jakbyście odwdzięczyli się łapkami i subami. I tak, wiem, jest trochę niedociągnięć. Chodzi mi głównie o te cięcia, przepraszam za nie. To w końcu mój pierwszy film taki wielki, jeśli chodzi o Lego. I nie mam jakiegoś też mega, mega dużego budżetu. Ale dobra, oglądajcie.
Wpadłem dzisiaj na pomysł, żeby zbudować Lecha z legendy o Lechu Czechu i Rusie, więc to jak najszybciej zrobiłem. Lech już gotowy, ale czegoś mi tu brakuje. Więc dodałem na szybko mieczyk. No i tarczę. Dodałem jeszcze flagę Polski. No i już gotowy. Tylko usadzi go na koniu i może wyruszać w przygodę. Lechu, Czechu i Rusie, tylko że to będzie tylko. Dobra, szedł sobie. Patrzył, dobra, siadł z konia. Obrócił się, zobaczył do góry, a tam jakiś orzeł z Ohio. No i tak powstała Polska. Tak.
A w dzisiejszym odcinku zbudujemy aż stu dwudziestu pięciu Polaków z Lego.
Tym samym pobijemy rekord Polski i świata, więc nie przedłużam i lecimy. Jeszcze jest jeden problem. To będą tylko Polacy, których znam, więc to będzie bardzo duże utrudnienie, ale postaram się jak najlepiej.
Chciałem zrobić również kilka postaci popularnych w moim mieście, więc zrobiłem Kazimierza trzeciego Wielkiego. Wyposażyłem go w taki oto miecz,
Też taką kulkę z krzyżem. No i król Kazimierz Wielki trzeci jest już złożony, więc przyszła pora na kolejną postać, którą nie mógł być kto inny niż Bolesław Pobożny,
którego również wyposażyłem w tarczę.
Następnie zbudowałem mnie i Spacona w stroju Wiktorii. No i oczywiście pana Tadzia. No i gotowy. Poza tym, że nagrywam na YouTube, należę też do ekipy W D B. Dlatego zbudowałem Wojtasa oraz y, Bartka z idealnym odwzorowaniem buźki. Budowałem na szybko takie podium i oczywiście Bartek powie swój wiersz.
Padał deszczyk. Raz spadł na kwiatek, a raz na gówno.
Brawo! Nie wpadłem na pomysł, żeby wziąć taki element, dorobić bramkę, postawić mnie na niej. Ten element się przyda później, bo ułożyłem tu Spacona, który zakłada kosę oczywiście nikomu innemu niż Bartkowi. No a Wojtek sobie patrzy gdzieś tam na coś. Zbudowałem też postać, która może nie jest z mojego miasta, ale jest też w Polsce, czyli Marciniaka, sędziego. I już Spaceon ma żółtą. Niestety, gdy ja będę miał kontuzję, ktoś będzie musiał wejść na bramkę, dlatego w to miejsce położyłem oczywiście Witka. No i teraz może bronić. Zobaczymy, czy coś obroni. Leci, leci. O! On chyba obronił. Nie wiem, jak to się stało, ale z, z YouTube'a nagle zniknął pewien kanał, który nazywał się Rowerowa Ewolucja. Tak, zbudowałem go, a to jeden z, z sześćdziesięciu dziewięciu bolidów. Dawaj, Szymek! O kurka! Następnie w kolejności chciałem zrobić bardzo popularną legendę naszego miasta, więc wziąłem taki plate. Łączyłem go tak. Zrobiłem takie, taką obudowę. Przypiąłem. Tutaj dodałem jeszcze element taki. No i, i zbudowałem takiego oto pana, rycerza. No i już może iść pić. Peace, nie mogłem oczywiście zapomnieć też o pierwszej wystrzelonej armacie w Polsce, która też była w moim mieście. No i dobra. Zbudowałem takiego pana i... Stosiu, chyba kogoś trafiliśmy. O kurka. Stop. Zaczekaj chwilę. Tak, chciałem powiedzieć, że yy, polecam oczywiście subskrybować i łapkować. Ale poza tym nie, nie spapugowałem od poskładanego, gdyż wpadłem na ten pomysł już dawno, teraz wam mogę nawet datę wyświetlić. Po prostu długo bardzo to budowałem. I ogólnie zachęcam do lajkowania i subskrybowania. No i lecimy dalej.
Chciałem również zrobić kilka postaci historycznych, więc zrobiłem Mieszka. Zrobiłem również panią Skłodowską Curie.
Trzeba jej zbudować laboratorium, więc już się wziąłem do roboty. Wziąłem taki klocek. Dobudowałem jeszcze tutaj taką skrzynkę. Jakąś szafeczkę.
O, i szafkę z... no z czymś tam. No i już pani Skłodowska może gotować różne rzeczy. Dlaczego je gotować? Wytwarzać. Od razu też mi przyszedł pomysł z Szewczykiem Dratem, który już ma niecne plany. Budowałem też takiego husarianina. Postawiłem na koniku. Jeśli chodzi o wojnę, od razu mi się przypomina bitwa pod Grunwaldem, dlatego zrobiłem Zawisza Czarnego. Ojej, prawie bym zapomniał o Bolesławie Chrobrym. Oczywiście z włócznią Maurycego. Pierwszym królem Polski. Zamówiłem takiego otóż w internecie. Jeszcze nie mogłem też zapomnieć o znanym pisarzu, którym jest oczywiście nikt kto inny niż Słowa. Tutaj jest puste miejsce, dlatego Adam Mickiewicz.
Ile cię cenić trzeba, ten tylko się.
Prawie bym zapomniał. Oczywiście o Chopinie. Czekaj, gdzie on się podziewa? Czy on znowu wlazł do fortepianu? Patrzymy. Nie mogło też oczywiście zabraknąć samego Mikołaja Kopernika, którego wypożyczyłem w takie jakby słońce oraz ziemię. Teraz może już iść do swojego laboratorium i patrzeć, czy to jednak ziemia nie jest płaska. Nie mogło też zabraknąć Piłsudskiego. Niestety gdzieś zgubił kasztankę. No i tym akcentem skończymy postacie historyczne. Widzowie, właśnie dostaliśmy bilet do, y, do, na koncert w Polsce, ale musimy się przyjechać, dlatego pojedziemy tam najbardziej polskim autem, czyli oczywiście maluchem. N, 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 N. Nawet spotkaliśmy pana Krzysztofa Rutkowskiego. Taki miły pan powiedział nam, gdzie ten koncert. Obawialiśmy się, czy nic nam nie zrobi z autem, ale w końcu poszliśmy tam, gdzie mówił. Gdy już dojechaliśmy, było już ciemno, ale na scenie widać było już najlepszego D J-a na świecie, czyli Babkę oraz braci Golec. Później stało się coś, czego się nie spodziewaliśmy, bo na scenie pojawił się Sława. Później śpiewała nam pięknie Sanah. Ale gdy na scenie pojawił się Zenek Martyniuk, to czuliśmy się jak w niebie. Ale czy ogólnie opłacało się pojechać tam na występ?
No tak średnio bym powiedział. Nie no, żartuję, było wyśmienicie. Po koncercie, po koncercie spotkaliśmy samego Krzysztofa Krawczyka, ale to wcale nie była największa niespodzianka. Bo największą niespodzianką było to, że dostaliśmy prawdziwą skałę lodową po występie. Spróbujmy ją rozpalić. O kurka, to, to, to nie, nieodmrażalne. Dobra widzowie, spróbujemy inaczej. Dobra, coś tam już, ale nie do końca. To jest bardzo trwała skała, naprawdę. Muszę wpaść na jakiś nowy pomysł chyba, widzowie. Dobra widzowie, wpadłem na pomysł, żeby wrzucić tą bryłę lodu do piekarnika. Ustawiamy na sześćdziesiąt dziewięć godzin. Dobra, widzowie, otwieram. O, no coś już się stało. Dobra, wrzucę do piekarnika na jakieś siedemnaście godzin i chyba powinno już. Dobra, już. O kurka wodna, a któż to taki? Przejdźmy do, do pisarzów i oczywiście nie mogło tutaj zabraknąć Czesława Miłosza. Dalej mamy autora Kajko i Kokosza, czyli jednej z najpopularniejszej książki w Polsce, czyli Janusza Christę. Dalej mamy jednego z najpopularniejszych pisarzy, czyli Stanisława Lema. Laureatkę Nobla Wisławę Szymborską. Dalej mamy sportowców, w ogóle tu będzie chyba najwięcej minifigurek. Oczywiście sport. Z czym wam się skojarzy sport? Na pewno z piłką nożną, dlatego zbudowałem taką platformę. Są tu takie dwa wyznaczone miejsca, gdzie włożymy bramkę. Tym razem do siatki zbudowania użyję takiego elementu, co był na statkach wielu. Włożymy tutaj gołta Milika i bułkę. Nie, nie taką bułkę. Przepraszam. Taką bułkę. No i całość jest gotowa. Na drugim miejscu, jeśli chodzi o popularność, chyba byłaby siatkówka, dlatego zrobiłem chyba najpopularniejszego sportowca, jeśli chodzi o tą dyscyplinę, czyli Leona. No i jeszcze niedawnego kapitana naszej reprezentacji, czyli Bartosza Kurka. Dalej mamy osobę, która jest trochę spokrewniona z moim miastem, czyli pszczelarza, który umie na przykład takie triki, albo takie.
Oczywiście nie umiem tylko z jedną piłką, tylko z więcej, no ale ja miałem jedną. Dalej mamy Irenę Sewińską. Ne, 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 któż to taki? To oczywiście Kubica! Tak pomknął, że nawet go nie widzieliście, więc teraz możecie się mu przyjrzeć. Tak wygląda jego fura wyścigowa. No i papa. Dalej mamy uważanego przez niektórych za najpopularniejszego Polaka, czyli oczywiście możecie zgadywać. Blue screen? Kamera? No i kto to będzie? Oczywiście, że Robert Lewandowski. Dalej mamy Elgocza, który występował na przykład w Lego Master. A któż to płynie? No, widzowie pewnie wiecie, możecie zgadywać w komentarzach. No ale szczerze, widzowie, szanujmy się. Najlepszy sport na świecie to oczywiście jest piłka nożna. Więc nie zgadniecie, zrobię jeszcze więcej piłkarzy. Ale najpierw uważana za najpopularniejszą Polkę, czyli oczywiście Iga Świątek. Dalej mamy Otylię Jędrzejczak. No i już przechodzę do tych waszych ulubionych piłkarzy. To zacznijmy od starych piłkarzy, czyli Deyny, Szarmacha, Bońka i Lato, Manuel Olisabede. Wspomniał o bramkarzu, czyli oczywiście o Młynarskim. Teraz trochę nowsza generacja, czyli Fabiański i Pazdan. Teraz to już w ogóle nowa generacja, czyli Szczęsny, Świderski oraz Bereszyński. No i ostatni golkiper, który nam został, to Dudek. Nie mogłem oczywiście zapomnieć o filmach polskich, których jest naprawdę tysiące. Dlatego zrobię krótki plan filmowy, no sami zobaczcie, jak to wyjdzie. Może zacznijmy od kuchni, a z kuchnią oczywiście kojarzy się pan Makłowicz. Do, le- do legendarnego duo brakuje tylko jednej osoby. Pani Magdy Gessler. Z kuchnią kojarzy też mi się pan Okrasa, którego zbudowałem w wersji komiksowej, bo kiedyś był taki komiks o warzywach i owocach, nie wiem. Tylko chyba Prawdziwe Legendy pamiętałem to. No ale telewizja polska to nie tylko y, gotowanie, to też teleturnieje, dlatego zrobimy kilka z nich. Dlatego do zbudowania jeden z dziesięciu użyję takiej podstawki. Buduję tutaj taką jakby podstawkę do prowadzącego, czyli Tadeusz Sznuk. Osobę, która już przegrała, no niestety nie możemy się dowiedzieć, no bo oświetlenie jest tak, na, tam na tyle mocne, że totalnie nie widać tej osoby. Teraz zbuduję dwie legendy, czyli Artura Baranowskiego i Jacka Orlińskiego. Dalej mamy milionerów. Trzeba tutaj zrobić prowadzącego, czyli oczywiście Huberta Urbańskiego, który już zada komuś pytanie. Dalej przechodząc zrobiłem taką podstawę.
Postawiłem tutaj Łukasza Nowickiego, legendarną monetę i tytułowy milion. I zobacz, osoby, które postawiły, wygrają. No, niestety nie. I ostatnie pytanie. Czy warto subskrybować kanał Zielony Bombek i Klockowy Bombek? Odpowiedź A. Tak. Odpowiedź B. Nie. Postawiono na odpowiedź B. I czy to jest dobra odpowiedź? Otóż nie! Przegrywacie milion złotych. No niestety, wystarczyło powiedzieć, że tak. Programy to też aktorzy i prowadzący, więc kilku prowadzących sobie zbudujemy. Na przykład pana Ibisza oraz pana Prokopa. Dalej zrobimy Cezarego Pazurę, ale pójdźmy tokiem aktorów, no i poróbmy ich trochę. Zrobiłem taką postawkę i zrobiłem Ziutka z Lombardu. Cóż to takiego? Tutaj chyba jest Wiedźmin nagrywany. Dalej przechodząc mamy profesora Bralczyka, ojca Mateusza oraz jego ekipę. Zbudowałem Ferdynanda Kiepskiego i jego sąsiada oczywiście. No i jako ostatniego aktora zbudowałem Aleksa. Tym pięknym zwierzęciem zamykamy aktorów i prowadzących i teleturnieje. Przechodząc, robimy coś, co mi się bardzo kojarzy z Polską, czyli YouTube'a polskiego. No a jeśli chodzi o YouTube'a polskiego, no to nie mogło oczywiście zabraknąć Blowka oraz Friza. Kręcimy kołem! O nie, przez cały dzień muszę nosić tą czapkę. I osoby, które, bez której pewnie by powstał ten odcinek, czyli poskładany. Dalej mamy Reziego. Dalej mamy czajnika z jego sklepem, którego już zamknąłem w trumnie, muahahaha, jak w jednym odcinku. Oczywiście nie będę tutaj tylko z YouTube'a, bo oczywiście też z innych platform. No jacyś streamerzy, jacyś ogólnie tacy ludzie, na przykład tacy jak Budda lub tacy takiego jak Multi. Poszłem też bardziej w piłkarskie tam tematy, dlatego zrobiłem Ziobero. Zrobiłem też Idriu Daniela oraz Gołcika, czyli Prawo Marcina. Zrobiłem też Minimajka oraz Enziego. Teraz pójdziemy trochę w tematy bardziej, jakby to powiedzieć, dziecięce. Więc zrobiłem Tritsusa z teledysku jego chyba najnowszej piosenki. Dalej mamy jeden z odcinków, chyba Wojana to był, nie wiem, nie oglądam już tego. Ale dobra, nie będę gadał. Jest tutaj Nubek, Palion oraz Wujan.
I na koniec youtuberów i tego wszystkiego mamy Brota. Z youtuberów został mi tylko Dis, więc tutaj go macie zbudowanego. Przed ostatnią kategorią zrobimy takie dwie postacie chrześcijańskie, jakby to nazwać. No bo w końcu jestem chrześcijanem, a nie jakimś diabłem. Więc zrobiłem Matkę Teresę oraz Matkę Gabrielę. No i przechodzimy do ostatniej kategorii, czyli Legend. Może zacznijmy od totalnego klasyka, czyli Pawła Jumpera. Tak się prezentuje na jego bolidzie. I dawaj, Paweł, to już się kameruje. O kurka! Dalej przechodząc mamy dwóch skoczków, czyli Adama Małysza oraz Stocha.
Dalej przechodząc mamy betonierza cztery.
Dla tej postaci trzeba zbudować mini siłownię. No i już go tu stawiamy. Jest to oczywiście Mariusz Pudzianowski. Dalej przechodząc zrobiłem Wandę Rutkiewicz. Nie mogła zabraknąć srebrnego breka. Mhm.
Widzisz mi?
Widzowie, patrzcie, że to Freddy Fazbear. Dobra, nie, aż taki cringe'owy to ja chyba nie jest. Dalej mamy Artura z kadzidłem. Dalej mamy Hardcora, który chyba lekko się zdenerwował, że nie wszedł na samą górę. Dlatego teraz wspina się na wieżowiec. Dalej mamy postać, której nie pokażę, bo pewnie zostaną mi wywalone prawa autorskie. Przepraszam bardzo. Dalej mamy Filipa, którego już znacie. Nie mogłem zapomnieć oczywiście o prezesie i o chyba już umarłym memie z jajkiem. Nie mogłem zapomnieć o Marysi z kwiatuszkiem.
Tego, bratku, nie pomalujesz, to jest amelinium.
Do przedostatnich postaci. Zbudowałem taką klasę. Dałem tu jedną postać, no i już dałem drugą. Proszę pani, słyszała kiedyś pani krzyk pterodaktyla? Nie, to niech pani zobaczy. No i został ostatni i największy Polak, czyli oczywiście Jan Paweł drugi, którym bym, o którym bym mógł gadać latami, bo tak wiele zrobił dla naszej pięknej ojczyzny. No i to by było na tyle w tym odcinku, widzowie. Siemano!